Gdy mamy taką masę, prawda, pięknie, ładnie ukiszoną, to wiemy doskonale, że jest bardzo wiele cech. Cechy takie jak strawność, cechy takie jak zawartość włókna, cechy takie jak zawartość cukru, niektórzy patrzą na zawartość skrobi, niektórzy patrzą na zawartość białka. Tych cech jest bardzo dużo, o tym będę mówił. Na dojrzewanie kukurydzy znacznie większe znaczenie niż genetyka danej odmiany, a więc niż to, co piszą w katalogach, ma to, co wyrobi się na polu. Jest bardzo wiele mitów. Te mity, nie chcę mówić kłamstwa, one powodują, że nie zawsze kupimy to, co jest nam potrzebne. To są oficjalne wyniki badań w ramach tej samej hodowli, żeby pokazać Wam, jak bardzo wypaczony jest ten obraz mówienia o odmianach kukurydzy. Czy nie słyszycie zawsze takiego hasła, że większe FAO to większy plon suchej masy z hektara? Specjalnie wybrałem dwie odmiany, które na papierze różnią się o 20 punktów FAO. Wielu z nas powie, ok, ale ja tak nie robiłem i też mi się udawało. To jest takie ważne, dlatego że nam zależy na tym, tak, żeby tych rozrzutników, tych przyczep z hektara było jak najwięcej. I dlatego ja już dzisiaj mówię, że myślmy o przyszłorocznym budżecie. Moi drodzy, stojąc na tle tej pięknej pryzmy z kukurydzą, chciałem Was dzisiaj zaprosić na odcinek poświęcony mojemu omówieniu zasad doboru odmian kukurydzy z przeznaczeniem na kiszonkę. To jest pierwsza część tego wykładu, ale inna niż zwykle. Dlaczego? Dlatego, że pokażę Wam w liczbach, w konkretnych wynikach doświadczeń, jak bardzo manewruje się słownictwem, żeby nam pewne rzeczy wkręcić i wcisnąć. Jak wiele mitów obowiązuje w temacie opisywania odmian kukurydzy, jak wiele mitów drenuje nam portfel i co bardzo ważne, w jaki sposób musimy podejść do doboru odmian kukurydzy, już dzisiaj myśląc o tym, co będziemy po tej kukurydzy naszej kiszonkowej siali za rok. Już w niedzielę na Hektar Wiedzy, na portalu i w aplikacji mobilnej mój duży wykład o tym, na który Was wszystkich serdecznie zapraszam.